Witam serdecznie, z tej strony Maxigashi, a w dzisiejszym filmie chciałbym się z Tobą podzielić kilkoma fajnymi i przydatnymi trikami w Tibii, które ułatwią Ci grę. Dla niektórych mogą się one wydawać oczywiste, lecz wiele osób jest zaskoczonych, gdy o nich wspominam. Zacznijmy od jednego triku, który ułatwił mi znacznie ekspienie i rozmawianie z przyjaciółmi jednocześnie. Niejednokrotnie pewnie zdarzyło Ci się, że podczas ekspienia, rozmawiając ze znajomymi, zapomniałeś przyłączyć okno czatu i nagle został on zaspamowany wszystkimi czarami, których używałeś, co znacznie utrudniało rozmowę. Można tego w bardzo łatwy sposób uniknąć. Wystarczy ustawić przed czarami na hotkeyach #S i już wszelkie rzucane czary będą się pojawiać tylko i wyłącznie na głównym kanale. Do czatu przypisane jest więcej komend. Oprócz #S, który oznacza say, jest jeszcze yell, czyli krzyknięcie, oraz whisper, czyli szept. Żadne wiadomości poprzedzone tymi komendami nie pojawią się na prywatnym czacie, a do tego ułatwią nam korzystanie z czatu bez pomocy myszki. Drugą sztuczką jest teleport. Czy wiesz, że możesz przeteleportować się do miasta sam? Wystarczy znaleźć miejsce z potworami nieprzesuwającymi parceli oraz spotem, aby użyć czaru Levitate. Jednym z takich miejsc jest skała na Zao. Zbieramy potworki biegające po stepach i blokujemy je tuż przy skale z teleportem. Gdy nam się to uda, wchodzimy na skałę, rzucamy czar Utana Vid lub używamy Stealth Ringa. Schodzimy w dół czarem Levitate i dajemy logout. Po zalogowaniu się pojawimy się w świątyni. Jest to szczególnie przydatne, gdy naszym miastem jest Roshamuul. Takich miejsc jest znacznie więcej, więc bądź kreatywny i ciesz się darmowym teleportem do miasta. Warto wspomnieć też, że jest to szybki i prosty sposób, by wydostać się z Hellgate. Wystarczy wejść na kolumnę z demon szkieletem i zrobić relog. Trzecia wskazówka dotyczyć będzie lootbagów. Ta wskazówka może i wielu z Was się już nie przyda, gdyż lootbagi nie są tak popularne w tych czasach, lecz jeśli zdecydujesz się robić lootbag, zrób to tak, żeby nikt ci go nie ukradł. Stąd też pomysł ze schowaniem lootbagu. Znajdź na miejscówce, gdzie ekspisz naturalny item, który może przykryć goldcoina. Połóż plecak lub worek, a potem przykryj go 9 goldcoinami na przemian z wialami. Przy użyciu Browse Field wyciągnij wszystkie wiale i przykryj goldcoiny naturalnym przedmiotem, który sobie wybrałeś. Teraz twój lootbag jest schowany w takim miejscu, gdzie żaden normalny gracz nawet nie pomyśli sprawdzić, a ty możesz wkładać tam itemki za pomocą Browse Field i nikt nawet się nie zorientuje. Jeśli nie masz czym przykryć goldcoina, możesz zrobić to samo, tylko że za drzewem. Miałeś przerwę w grze i po powrocie nie pamiętasz już, które z blessów masz kupione lub czy w ogóle je masz? Nie trać pieniędzy na drogie itemki do sprawdzania jak Ornamented Brush czy Ceremonial Ankh. Zawsze możesz to sprawdzić w każdej świątyni zwyczajnie zagadując do NPC z nazwą błogosławieństwa lub możesz też skorzystać z prostszej metody. Wejdź w Premium Store i przejdź w zakładkę Blessings. Jeśli nie masz możliwości kupna żadnego z błogosławieństw, to znaczy, że masz je wszystkie. Jeśli brakuje ci któregoś, będą one zaznaczone na biało.
Ostatnia sztuczka dotyczy sprzedaży soft bootsów. Jak wiesz, na market nie możesz wystawić częściowo zużytych softów. Muszą być całkowicie nowe lub całkowicie zużyte. Można je oczywiście założyć i czekać, aż się skończą, jednak jest jeden szybszy sposób. Wystarczy ustawić na hotkeye jeden hotkey na zakładanie, czyli equip, i drugi na już założone, by robiło de-equip. Przy każdym założeniu soft bootów automatycznie odbierane jest 6 sekund. Dzięki hotkeyom zakładamy i zdejmujemy je aż do całkowitego ich zużycia. Zajmie nam to wiadomo trochę czasu, lecz przyspieszy to znacznie proces zużywania butów. I to tyle na dziś. Możliwe, że znałeś już te triki, lecz wiem, że wiele osób nie miało o nich pojęcia. Jeśli znasz inne ciekawe tibijskie sztuczki, to śmiało napisz do mnie, może uda nam się skleić kolejny film z przydatnymi lifehackami dla Tibijczyków. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Piona!